Siemanko, siemanko. Lecimy z akcją Podorywka. Mamy dzisiaj 16 sierpnia i tutaj podorujemy. Dwa kawałki będą około 5,20 razem i podorujemy tutaj, gdzie będzie kukurydza, żeby zasiać poplon i zarazem spełnić efę. A po prostu podorujemy, bo ten system się sprawdził z tamtego roku. Idzie tak, podorywka, rozsiewaczem rozsiać poplon, zagregatować i leży to sobie do jesieni. Potem, zależnie ile tam będzie obornika, będzie szła talerzówka na to, co urośnie, obornik i będziemy orać orkę zimową. A co nam obornika nie starczy, to dopiero będzie talerzowane i orane na wiosnę. Ten system nam się bardzo dobrze sprawdził w tym roku, więc czemu nie praktykować czegoś, co się dobrze sprawdziło? Kukurydza jest najlepsza w sumie. Nie pamiętam, żeśmy mieli taką dobrą kukurydzę kiedykolwiek, no ale to też i warunki. Jak był zasiew, było dosyć sucho, wschody właśnie ładnie wyszły, nie zaklepało tam nic. I potem jak kukurydza zdążyła wyjść, to dostawała deszcze regularnie.
Podorujemy na głębokość około 12 cm, nie głębiej, żeby potem to, co teraz woramy w głównej orce zimowej, to ładnie wyorać. Dobrze czekałem parę dni, nadawali jakieś deszcze, bo wcześniej była susza po żniwach, więc tego nie podorywałem, a teraz elegancko jest. Jakieś tam deszczyki nieduże przeszły, ale przeszły. No ale się już chociaż nie kurzy, jakaś ta wilgoć jest. Dzisiaj ze mną tylko jeden bocian, ale już się powoli zaczyna robić skwar. Teraz takie parówki naszły, że masakra. Przeciągnik bez klimy. Ogólnie pięknie się orze, już dawno się tak nie orało dobrze. Łuk nigdzie nie wyskakuje. I co? Też trzeba coś właśnie na wszystkich polach, co będzie orka zimowa, czyli będzie owies, pszenica, jara i kukurydza. Wszędzie siejemy poplony, żeby te pola nie leżały puste. Zaraz wiadomo, jest pole puste, zaraz zachwaszczenie wychodzi, a tak chociaż jakoś uzyskamy masę zieloną. Na woranie zawsze dodatkowa materia, próchnica. No wiadomo, nie mamy tej dużo tej ziemi aż tyle, więc na spokojnie też mamy to czas podorać, uprawić, tą ziemię dopielęgnować. Już trochę od rana zaoraliśmy, no tu jest w kawałku 3,40. No 12 do 15, także orka zimowa będzie wykonywana na jakieś 20 cm, więc już niech tak idzie.
Tutaj było wcześniej od drogi w tamtym roku głęboszowane. I od razu ładnie znać, że tutaj pług nie wyskakuje. <coughs> Zawsze mamy tutaj takie zastoisko wodne, bo jest pole z góry i cała woda, jak jest ulewny deszcz, wszystko tutaj spływa. Nieraz te 30-40 metrów od drogi, no lubi tu stać woda. A jakoś żeśmy to zgłęboszowali, to na spokojnie. Idzie ten pług wsadzić, nie wyskakuje. Ja jakoś tak, kurczę, powiem wam, staram się trzymać. No podoba mi się stara szkoła po prostu uprawy, tak jak się robiło kiedyś. Nie powiem, jak dojdzie jakaś ziemia, będzie tego więcej, może nie będzie czasu na to, no to będziemy to inaczej uprawiać. Ale na razie podoba mi się tak jak jest. Są tego efekty, dobre plony. Więc czemu nie trzymać się czegoś, jak jest coś sprawdzone? No i oczywiście też siejemy poplony, bo żeby jakieś zmianowanie na tych polach było, to co już uprawiamy tylko kukurydzę i zboża. Przeważnie też jest zboża po zbożu, więc zawsze jak wpadnie te rzodkiewka na przykład oleista, czy jakaś wyka, czy do tego łubin, czy groch, to inaczej potem te pole też wygląda. Inne są plony. O, jest i mój towarzysz. Dzisiaj na razie tylko jeden. Także będzie właśnie siane rzodkiew oleista. Do tego kupiliśmy wykę. Trochę tam rzepaku. No i dodamy do tego owsa, żeby no było z czym to wysiać w tym rozsiewaczu. Kiedyś już rozsiewaliśmy to z saletrą, jak była sporo tańsza, te 100-110 zł za metr to było. Też inaczej rosła ta rzodkiewka, ten inny wigor był. No a niestety teraz przy tych cenach nawozów to pierdzielić to.
Latamy trójeczką 1500. Zobaczymy, jakie spalanie wyszło. No leciutko, jakoś tak zbytnio aż nie ma. No dwójeczką by tego nie czuł. No ale ładnie ziemia wychodzi, jak się trójko jeździ. Jakieś, ja wiem, 8 na godzinkę. Tutaj też, jak zwykle, każde pole przy jakichś krzakach. Trzeba będzie podcinać te wszystkie gałęzie tutaj, bo to czy sieczkarnia potem nie dojedzie, czy zetorem te lusterka zahaczać. Trójko wam powiem ubywa, jak orze dwójko, to naprawdę wolno to idzie, a trójeczko to co ja tutaj godzinkę orze, już ile pola zrobione. Także cóż, zapraszam do subskrypcji, obserwacji właśnie kanału, lajkowania, jak i udzielania się w komentarzach. Zawsze mi to zasięgi podbije. Także do następnego, będzie się działo w tym roku. Może jakaś nowa dzierżawa w planach, zobaczymy. No i sprawdzamy, ile Zetorek spalił w woreczce. Wczoraj tankowałem do pełna.
Już?
No.
Podorywka.
51 litrów.
Na te 3 hektary?
Jakie 3? No tam jest 3,40, tutaj 2. To mamy 5,40, to co?
Na te 5.
No, około dyszki. Nie całą dyszkę?
To dużo. To bardzo dużo.
Jak dużo?
No dużo.